Sprawiedliwego. Mądrzy dziedziczą chwałę, głupcy hańbą są okryci.
To jest coś, co jest w stanie zmienić życie człowieka.
Czy wy wszyscy kłamstwa na domu bezbożnego błogosławi on mieszkaniu sprawiedliwego.
To coś nazywa się prawda. Tak, przyjaciele, chcę wam dzisiaj mówić o prawdzie.
Dziedziczą chwałę, głupcy. Aha. A Pan Bóg tak kochał, że Syna swego jedynaka dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, zginął, lecz życie wieczne.
O tym, jak Bóg pokochał świat. Bóg tak pokochał świat, że Syna swojego jedynego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne.
A Pan Bóg świat, że Syna jedynaka dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie życie wieczne miał, życie wieczne.
Oto wielka i dobra nowina. Przyjacielu, jeżeli słyszysz teraz tą muzykę, jeżeli słyszysz moje słowa, ja chcę, żebyś chociaż na chwilę się zatrzymał. Ja chcę, żebyś mógł usłyszeć do końca dobrą nowinę. Nowinę o tym, że tak Bóg pokochał świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, ja mówię tobie, każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Przyjaciele, mówimy wam o miłości, o potężnej miłości Boga do człowieka. O tym, że 2000 lat temu na krzyżu Golgoty Jezus Chrystus, Boży Syn, ucieleśniony, żywy Bóg, poniósł karę za winę wszystkich ludzi. Przyjaciele, możecie sięgnąć po tą miłość, możecie sięgnąć po tą miłość, ale to tylko i wyłącznie od was zależy. Posłuchaj tej muzyki, posłuchaj tego, co głosimy i nie zostawaj obojętny.
Do domu i już zawsze będę z nim. Zew wolności i miłości zrywa.